Ja wiem też, że pojawiałeś się między innymi w Twoja twarz brzmi znajomo. I no właśnie.
Niestety jeszcze jako gość. Także mam nadzieję, bo słuchajcie, ja też jestem otwarty na totalne przygody, na totalne wyzwania i to jest też tak, że ja się, wiecie, gdzieś tam w różne postaci też wcielałem, czy na TikToku, czy nawet wcześniej, zanim gdzieś tam miałem te profile internetowe. Także dla mnie to jest niesamowite, wiecie, że tam Zenka troszeczkę żabo, albo Violety Villas.
Tak, ty masz w ogóle świetny głos.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Więc ciotka ma predyspozycję do tego, żeby pojawić się chociażby w Twoja twarz brzmi znajomo.
No mam nadzieję, właśnie to jest takie też moje wewnętrzne marzenie Mateuszowe, można powiedzieć, gdzieś tam od iluś lat, no ale też taniec z gwiazdami. No słuchajcie, no tych nóg to szkoda nie pokazać.
No właśnie, taniec z gwiazdami i to jest to, do tego pragnę zmierzać.
A jak?
Czy ty chciałbyś, czy w ogóle gdybyś dostał taką propozycję, żeby pojawić się w Tańcu z Gwiazdami, to rzucasz wszystko, jedziesz?
Słuchaj, ja pakuję walizkę wtedy i ten. Wiecie, ja mieszkam na co dzień w Gdyni, także nie będzie żadnego problemu. Jeżeli trzeba, to przyjadę, zapakuję jaką makrelę na podróż do pociągu, także wiecie, albo się na jakimś CPN-ie człowiek zatrzyma, zje po drodze. Także jak najbardziej ciotka jest otwarta. Też spodziewam się, że gdybym miał dostać jakieś zaproszenie, no to jako ciotka, no bo jednak ona przykuwa uwagę. Wiecie, Mateusz by tu stanął. Kto to jest? Na razie, zobaczymy, jak to będzie dalej. Ale wiem, że ciotka jest właśnie tą taką, już wyrobiła sobie taką twarz, taką markę, można powiedzieć, że ona musi być tutaj grać pierwsze skrzypce. O.
A czy masz takie marzenie, że jakbyś miał wystąpić w programie, to na przykład tancerz, który miałby ci towarzyszyć? Masz kogoś takiego?
O, słuchajcie, my się gdzieś tam prywatnie znamy z Michałem Kassinem, bo my tam trójmiejskie, że tak powiem, klimaty. Także ja mam nadzieję, że jeżeli nie wezmą, to niech mnie połączą z Michałem, ale proszę cię, muszę chyba jeszcze bardziej schudnąć, bo jednak wiecie, ja jako ciotka żyrafa w szpilkach, także Michaś, ty tam lepiej pakuj, bo jak nie będziesz, proszę cię, jak Roxaną rozrzucać, tam wirować pod nogami, to ja nie wiem, jak ty tam wytrzymasz, także lepiej, lepiej, wiecie, trzeba się przygotować, także mam nadzieję, że dadzą <laughs> znać wcześniej.
A czy, bo tu zapytałam o tancerza, a teraz na przykład w tym sezonie, w minionej edycji, były naprawdę też takie topowe gwiazdy, topowe nazwiska pojawiły się.
Mhm. Tak, ta edycja była mocna, bo były nazwiska za nazwiskami.
Była mega mocna. Czy miałeś osobę, której kibicowałeś szczególnie? No poza Michałem Kassinem.
A, no właśnie, tutaj tak po prostu nie dość, że przyjacielsko, to też talentowo, bo wiecie, dla Michała to też była pierwsza edycja w ogóle takie show, no i też dostał naprawdę gwiazdę, gwiazdę.
<laughs>
Także super, gdzieś tam się też, żeśmy z Roxy poznali na żywo, można powiedzieć, też na programie, jak ciotka była. Także wiecie, człowiek śledził, kibicował. No wiadomo, że te pary, które zostały w finałach, no to też nóżkami, przecież tam, czy Anita na przykład, proszę ja ciebie, czy Maciej Musiał, no to jak najbardziej. Także co, no skończyła się edycja, także ja mam nadzieję, że teraz... To nie jest tak, że ja się proszę, ale myślę, że... Słuchajcie, no ciotka wiecznie żyć nie będzie.
No tak, a Maślakowa jakie oczy by zrobiła przed ekranem, prawda?
Tak, oczywiście, ale też się zastanawiam, powiem szczerze, czy na przykład ten temat, wiecie, chłop przebrany za babę, czy to jeszcze dalej nie jest Zbyt kontrowersyjne.
No właśnie.
Ja mam nadzieję, że nie, chociaż mieliśmy, wiecie, parę jednopłciową w Tańcu z Gwiazdami.
No właśnie, do tego też zmierzam, że było tak.
Jelonki, nieprawdaż, tańczyły, także słuchajcie, no kto wie, może trzeba zrobić gdzieś tam krok w przód, bo też sobie z tego zdaję sprawę, że gdyby poszedł Mateusz, to by tam zniknął na tym billboardzie, wiecie, więc gdyby naprawdę postawili na ciotkę jako, że okej, że ja jestem tancerką, można powiedzieć, no to to byłoby coś innego, tego jeszcze nie było, że jednak naprawdę facet po prostu w szpilach, a wiecie, ja już sobie gdzieś tam przez te 2 latka wytrenowałem, tak.
I łydeczki wyrobione.
Także, słuchajcie, tylko trzeba będzie jakieś takie lepsze body chyba, no bo chociaż tam takie kreacje niektórzy mieli, o Jezus Maria, także no, tam styliści, ja chętnie.
No właśnie. Ja jestem ciekawa, czy na przykład chciałbyś wystąpić w jednej edycji z Dodą lub Marylą Rodowicz, bo pojawiają się takie komentarze w sieci, że Polsat powinien zaprosić do programu właśnie na przykład Marylę Rodowicz, Dodę lub Anię Lewandowską. Jestem ciekawa, czy na przykład z taką konkurencją byś chciał mieć.
Ja myślę, że to jest coś takiego, że wiecie, okej, konkurencja konkurencją, ale ja wiem, że jeżeli już tam człowiek trafia do programu, to też się zarzynają takie, wiecie, więzi, że człowiek się poznaje od innych stron. Tak samo ja kiedyś osobiście gdzieś tam lat temu, kiedy byłem po prostu Mateuszem, nic o mnie tam nie było wiadomo, dla mnie to był taki wielki świat, że o matko, o matko, ktoś znany tutaj, okej, załóżmy Maryla Rodowicz, doda. A teraz mam takie, że stoi ta osoba koło mnie, że gdzieś tam, nie chcę powiedzieć, że się obracam w tym towarzystwie, ale po prostu wiem, że to też są ludzie, wiecie, że to też są po prostu gdzieś tam osoby i że bardziej mi zależy, żeby je poznać tak od kulis właśnie, żeby sobie tak pogadać na spokojnie, niż gdzieś tam, wiecie, konkurować, że o, Maryla Rodowicz, że wiadomo, że tam wygra, bo lepsze, bo nazwisko bardziej ten, bo ludzie będą głosować, ale no jak najbardziej, pewnie, w kółeczku sobie też można zatańczyć, proszę ja cię, wiesz, no dzisiaj już prawdziwych cyganów nie ma, także kto wie, kto wie.
A propos Michała Kassina, przed chwilą rozmawialiśmy z nim i z Kubą, między innymi o tym, że zaraz po finale Tańca z Gwiazdami zrobili swój coming out i spotkali się z pozytywnymi komentarzami, ale nie zabrakło też tych negatywnych. I jestem ciekawa, myślę, że zarówno ja, jak i nasi widzowie, co ty na ten temat sądzisz? Czy nie uważasz, że Polska do tej pory jest trochę, polska publika do tej pory jest trochę zamknięta na te pary jednopłciowe?
Znaczy wiesz, to jest zawsze temat kontrowersyjny od lat. Ja i tak uważam, że gdzieś to idzie to do przodu, powolutku, ale do przodu. I dziwię się naprawdę, że ludziom się jeszcze chce mieć takie problemy, wiecie, że na przykład jest Maryna, też jestem gejem, no i Matko Boska. Miałem taką wiadomość, słuchajcie, przysięgam, że napisała do mnie pani gdzieś tam na Instagramie, totalnie nie wiedziałem nic o niej, bo gdzieś tam takie bardzo malutkie konto, żadnych zdjęć, i powiedziała mi coś w stylu, że o Boże, ja nie wiedziałam, że ty jesteś tęczowy, niech cię dobry Bóg, tak powiedziała, dobry Bóg pokara, I coś tam, coś tam, ja już cię nie obserwuję albo coś takiego. Ja miałem takie, okej, dobra, czyli gdybym był hetero, to bym nie oglądała po prostu. Także wiecie, no słuchajcie, no każdy ma gdzieś tam swoje, poczuł jak mi kapie z peruki, że gdzieś tam ma każdy swoje problemy, ale naprawdę, Jezu, dajcie żyć, po prostu już tak ludzie mielą ten temat, że wiecie, że o Jezu, bo chłopak, bo z chłopakiem, coś tam, coś tam. Słuchajcie, ja to po prostu jeszcze robię krok w przód, ja się jeszcze przebieram za kobiety, także to po prostu, mimo że to już wiecie, od lat było, bo poszukiwany, poszukiwana, nie wiem, tam pani Doubtfire po prostu. Także Jezu, ludzie, znajdźcie sobie <laughs> lepsze zajęcie niż ten i się cieszcie, że się dwie osoby, proszę ja ciebie, kochają. Boże drogi, jak się na nich patrzy, po prostu ja też ich gdzieś tam, wiecie, prywatnie wcześniej poznałem, no to ludzie drodzy, no tylko się cieszyć, niech się właśnie, dobrze, niech się wiedzie, trzymać kciuki, a nie też tam jechać, jechać. A co teraz, proszę ja ciebie, obejrzałaś żeś osobo Tańca z Gwiazdami, jak Michał Kassin tańczył z Roxy i teraz to, żeś się dowiedzieli, że jest gejem i co? I wyłączycie sobie z pamięci, że oglądaliście Taniec z Gwiazdami, telewizor wyleci przez okno, dajcie żyć, naprawdę.